The Lost of Damage? Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Komson, a to jest czwarty i ostatni odcinek z naszej serii Luźne granie w G T A Episode from Liberty City. Jak widzicie, znajdujemy się w tym właśnie drugim dodatku. Przez pierwsze trzy odcinki było The Ballad of Gay Tony, tym razem mamy The Lost of Damned, czyli wcielamy się w rolę Harley'owcy. I jak widzicie, tutaj mamy jakieś takie e, ikonki Race, Gang War i właśnie wam zaprezentuję Gang War'a, co to w ogóle jest. Są to najazdy motocyklistów na wrogi gang. Jak widzicie, jestem prezydentem, czyli założycielem, to znaczy nie, założyciel, nie założycielem, ale właścicielem klubu właśnie The Lost M C. Jesteśmy w domu takiego ziomala, którego zabiliśmy i sobie oczywiście przejęliśmy tą chałupę. Dobra, idziemy dalej. Wiecie, jakoś tak postanowiłem, że przydałoby się nagrać taki ostatni odcinek z tej serii, ponieważ tak nagle ją, wiecie, tak jakby przestałem ją nagrywać. Dobra. Co zrobimy sobie jako pierwsze? Biegniemy, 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 biegniemy. Jep. Dobra, on się wywalił, bo jest idiotą, a my po prostu uciekamy. No, strzelaj, strzelaj. Myślisz, że się boję? Dawaj. Muszę jeszcze ogarnąć coś, coś takiego, że wiecie, że nie będę po prostu mieć cicho dźwięku, tylko po prostu dźwięk będzie głośno, a jak ja coś będę mówić, to po prostu się będzie tak jakby automatycznie przyciszać. Muszę zapytać się kumpla, jak on to robi i po prostu już wtedy będzie zarąbiście. Dobra, jedziemy, jedziemy. Właśnie sobie do tego celu. Wybaczcie, że dzisiaj nie było materiałów, ale poczekajcie, jest teraz godzina za dziesięć czwarta i właśnie wróciłem ze szkoły i zabrałem się za nagrywanie. Pomyślałem, że tak materiały będę wypuszczać raz co dwa dni, raz codziennie, a raz może raz na trzy dni. Wiecie, to po prostu zależy, jak jest w szkole, bo ze szkołą jest różnie. Raz jest dzień ciężki, raz jest dzień łatwy. I po prostu to wszystko od tego zależy. Gdybym miał partnerstwo, bo jak się ma partnerstwo, to jest coś takiego, że wiecie, że można dawać filmy zapowiedziane. Czyli tak jakby nagrywam sobie w niedzielę i wrzucam w niedzielę, a ustawiam, żeby mi się wrzuciło we wtorek na przykład. No i to jest bardzo dobra rzecz. Ale niestety, wiecie, nie mam partnera i takiej rzeczy nie mam. Dobra, jedziemy. Czekamy, czekamy teraz. No dawaj, dawaj. To są w ogóle nasi ludzie. I teraz właśnie będziemy sobie najeżdżali na ten wrogi, wrogi gang. Czyli jedziemy. Dawajcie, chłop. O Jezu, w drugą stronę. W sumie mogę włączyć jakąś muzę, ale e, ulubiona stacja w G T A Episode to jest Electro Hot. Najbardziej mi się po prostu podoba.
Czekajcie, gdzie to jest? Tak będzie jakoś łatwiej to zidentyfikować.
Every uh, those are the only four I know.
Okej, to sobie walniemy tutaj, dobra.
You got four oh three.
Ej, no co jest? Dobra, jeszcze raz.
July twenty-third. Hope everyone's doing well. Black Paisley.
Dobra. Działa. Ta muza po prostu wymiata w G T A. To jest wow. To jest super muza. Tak mi się podoba, że po prostu szok. A w ogóle w tym jeszcze do-, dodatku, w tym d-, pierwszym dodatku The Ballad of Gay Tony, to jak się wchodzi do klubu i to słyszycie, to po prostu, nie wiem, super. Ale dobra, nie będę tutaj pitolić, robimy misję. Znaczy misję, Jezu, taką dodatkową misję. O, dobra, jadą rywale. A myślałem, że będziemy musieli ich jakoś najechać, a to taki bajer. Na glebę. Dobra, wychodzimy, panowie. Koniec imprezy. Który jeszcze taki kozak, no? Jezu, a oni mieli takie shotguny. Myślałem, że ob-, z obrzynami na nas lecieli. Dobra, gdzie jest drugie auto? Poczekajcie. <laughs> Haha, dopiero jedzie. Czy będzie miało dobrą niespodziankę? Albo uciekli. Ci idioci już za tym biegną. Nie, dobra, bierzemy motor i po prostu dogonimy ich. O, jeszcze kasa jest. Chociaż ja i tak mam od cholery kasy. Dobra, pojadę sobie może autem. Voodoo, wow, jak to jest voodoo, to nieźle. W ogóle, to znaczy nie no, światło ma trochę jak voodoo, ale nie wygląda. W G T A S A jest fajne voodoo, bardzo mi się podoba. O, to jest, to voodoo jest zbugowane. Jezu, pływam po prostu. <laughs> Nieźle, nieźle. Dobra, gdzie oni są? A, on ma po prostu tak nisko koło, ale dobra, ale i tak to się chyba zbugowało. Jezu, jak ucieka. Gleba, stary. Już koniec, już cię nie ma. Wow. Jaka egzekucja. Gang Warów mamy trzy zaliczone z dwudziestu pięciu. Dobra, jedziemy na kolejny Gang War. Ale już teraz nie będziemy tracić czasu na dojazd i po prostu zamówimy sobie taksówkę. Dawaj, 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 stary, dawaj. Zatrzymaj się, sukinsynie. Wow, Kompson, przeklinasz w odcinkach, nie. Nie, nie, to było takie, wiecie, leciutkie przekleństwo. Już nie przesadzajmy, no. Eee, gdzie to jest? Gang War. Hmm. Dobra, może być to. Co jest? Ej no, co za Żyd? Słabo? Zabrał mi kasę, nie. Nie, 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 ja ci tego nie daruję. Wsiadam, stary, wsiadam za kółko i koniec imprezy. Co, jeszcze się do mnie sapiesz? No, chodź tu. Chodź tu, kurde. No i co teraz, co? No, no dawaj. No widzisz, nie uderzyłem cię, bo jestem dobry. A teraz żryj gnój. Co? Co jest? Tak kończą frajerzy.
Wow! Dostał tubę i padł. <laughs> Nieźle. Ty co, ty też? No co? Co? Pijesz kawę, kurde? Kultury trochę. Grubasie zasrany. Co? Co jest? Bujaj wory. Co, ty wstałeś? Ty, co? O, ty kurde, ty. Ty, buraku. A teraz jak biały człowiek pojadę sobie taksówką. No, masz rację, wysiadaj, gościu. Jedziemy. Dobra. Już teraz wszystko ładnie działa. Dawaj, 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 dawaj. Okej, dobra. I zapomniałem wam jeszcze pokazać takiego bajeru, że patrzcie, wyciągam sobie telefon, iPhone'a oczywiście osiem G. I wchodzę sobie, dzwonię sobie do Terego. Nie, nie do Terego, sorry. Dzwonię sobie do... O, u niego też jest, dobra. Do Claya i mamy bike, e, bajka, czyli motory. Lajsana chyba sobie wezmę. Lican, Lajsa, nie wiem, jak to się mówi. Ale za chwilę ten dziad tutaj przyjedzie. Przyjeżdżaj, bułosie. O, jak grałem, jak nie nagrywałem, to zawsze, kurczę, lubiłem wybijać szyby w samochodach. To po prostu... O, jak dzisiaj jedzie? O, no właśnie, coś takiego. To jest po prostu super. No nie, no fuck. Fucking gosh. Kurczę, co, kurczę, co ja zrobiłem? Fuck. No nie, no i teraz mnie gonią te sucze. Dobra, tutaj mam nadzieję, że nie wejdą. No i co teraz? O ty szmato. Fuck, fuck. Fuck. Holy shit. Wsiadaj na to, wsiadaj. O Jezu, jak dobrze. I rozpoczynamy Gang War'a i koniec. No, jak dobrze, że ta gra jest chociaż trochę zbugowana. Da się tak zrobić. Dobra, jedziemy z koksem. A nie, jednak mnie psy gonią. To jedziemy, panowie, tędy, skrótami, kurczę. Wow. Musi być hardkorowo. A i z góry przepraszam was za jakość, to znaczy nie. Tutaj właśnie jest ta gierka trochę rozmazana. Bo wiecie, żeby się wczuć w takie czasy moto motorów, motocyklistów, harley'owców w Ameryce i obraz taki nie jest jak The Ballad of Gay Tony, jest troszeczkę inny. Ale z góry was przepraszam, że ogólnie moje filmy nie są jakiejś takiej super jakości, ponieważ mam bardzo mały internet. Zresztą w przyszłości mogę wam tam pokazać. Mam y, sześć mega y, downloadu i jeden przecinek trzynaście uploadu. No to, to jest naprawdę bardzo mało.
Gdybym miał przynajmniej dwa, to już było ładnie. O, shit. O, mają ten fajny motor. Dobra. Ja przyjechałem tutaj tylko po motor. To strzelasz do prezydenta? Już, gleba. O fuck. Zabiją mnie. Zabiją mnie. Mówię wam, że mnie zabiją. A jednak. Los chciał inaczej. Nie podnoś na mnie broni, człowieku. Nawet do mnie nie, nie celuj. No, gdzie jest jeszcze jakiś kozak? Aha, tam jesteście. Nie, z shotguna to zły pomysł. Lepiej z tego. Dobra, tam już jeden ucieka. A, to jest dobra, to jest jakiś taki randomowy typek. Dobra, oni do nas zaczynali, czyli źle skończą. Nie, pobawię się jak prawdziwy policjant, kurczę. Ja jestem policjantem. Nie, jestem zwykłym cywilem, zadzwonię po wsparcie. Znaczy, po wsparcie, po policję. Zakłócanie porządku, kurczę, co to ma znaczyć? Pytam się, co to ma znaczyć? LOL! Ale ta gra jest dziwna. Nie da się zadzwonić na policję w czasie misji. No kurczę, gość tutaj strzela na ulicy, robi patologię. O nie, nie, nie. Już padłeś, ale jeszcze żyjesz pewnie, co? Nie, dobra, już nie. Co, ktoś jeszcze gdzieś tutaj? Ej, do kogo on strzela? Chwila. To jest typek z The Lostów. Nawet widzę. Ale do kogo ten idiota strzela? O, ładny headshot, dobra. Bierzemy motorek i spadamy. Och, jak ja lubię ten motor. Jaka muza, uga uga. <laughs> Jakaś dzika. Dobra. Wow! Jezu, tamten nasz to jak daleko spieprzył. To nieźle. Aj, aj, aj. Tak dobrze jeszcze nie ma. Rzucaj ten aparat, ziomuś. Jeśli chcesz zrobić zdjęcie, to musisz zapłacić. Nie, ten motor to przypomina, przypomina mi naprawdę takiego typowego Harley'a. Rozstaw kierownicy po prostu. Miodzio. O, jadą moi ziomale. Też po parku chyba jeżdżą, dobra. Teraz tutaj. Jezu, gdzie tamten uciekł? What the fuck? Jest, kurczę, praktycznie na drugiej na drugim końcu miasta. Ej, chwila, co tutaj jest w ogóle? Poczekajcie. Co to kurde jest? Nic. Aha. East Park. Jezu. Chyba w czwórce czegoś takiego nie było. Chyba to dodali dopiero w tym, w tym dodatku, ale nie wiem, nie jestem pewien. Więc nie chcę tutaj yy, was jakoś okłamywać. Dobra, jedzie mój ziomal. Jest dobrze. Won z drogi! Ło, ale go zaliczyłem.
Nie ma to jak jazda po chodniku. Ło! To było coś. No nie, no fuck. Kurde no. Nie wyjadę? A może jednak, poczekajcie. I uwaga. Aaaa! Kurde no. Dobra, jedziemy dalej. Ja chcę elektro. Dawaj moje elektro. No, to jest muza. Co z tego, że ja słyszę pięćdziesiąt razy? Ważne, że jest elektro, to się liczy. A, no i właśnie, yy, no, miałem coś wam tam mówić. Znaczy, mówiłem, że mm, zdejmą mi to dziadostwo z buzi, ale jeszcze mi tego jednak nie zdjęli. Ja widzicie, jeszcze troszeczkę seplenia, ale już mniej. Kurde no, jeszcze nie tutaj. Po prostu, tak jak ta dentystka mówiła, yy, yy, nie, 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 nie będę mówić, jak mam na imię, chociaż w sumie to możecie wiedzieć, mam na imię Eryk. I ona do mnie mówi, Eryk, Eryk, nie denerwuj się, nie denerwuj się, spokojnie, ty się do tego przyzwyczaisz, wszystko będzie w porządku, a ja tata, jasne. Dobra, jedziemy dalej. No nie, no kurde, nie. Nie, nie, no po prostu nie wierzę. Takiego farta to chyba ja mam tylko. Niech ten ziomal tutaj przyjedzie, motor jest już mój. O właśnie, zapomniałem kurczę o takim bajerze, patrzcie. Dzwonię po niego. Brian, nie, nie Brian, Ryan. Clay i backup. I przyjedź tutaj. Fuck. To nie było zaplanowane. Dobra, jeszcze raz. Clay, backup. Głupi gej, nie chce przyjechać. A mogłem wziąć taksówkę, kurczę, do celu. Ale nie, no, no nic, trudno mówi się. Trudno. Trudno mówi się, trudno. A ty co, nachlałeś się, co? To już nie wstawaj. Bo po prostu podpieprzę komuś motor. Dobra, robimy tutaj tak. Ten się tutaj tak morduje. O, dzięki chłopie, dzięki. Wsiadaj z tyłu, no jasne. Kurde, ale on nam uciekł tamten ziomuś. Fajnie mi się w tą gierkę grało na multiplayerze, ale jeśli byłby taki multiplayer jak w G T A S A. Jeśli nie, znaczy sami wiecie, jaki jest multiplayer w G T A tym podstawowym, czyli w czwórce, a jaki jest po prostu w G T A San Andreas. W G T A San Andreas robi się serwer jaki się chce, czyli mo-, mo-, może to być deathmatch, może to być serwer trackerski, trackerski, czyli jeździmy tirami, może też być serwer, kurczę, jaki? Roleplay, Wiecie chyba, co to jest roleplay. Czyli odgrywamy po prostu realne życie. O i ogólnie na czymś takim gram. Jest to serwer Los Santos Roleplay, czyli krótko mówiąc L S R P kropka net. No gdzie są te Żydy? No słabo, kurde. Wow. Ej, no słabo, on przyjechał obok nich, a ci co? Zero reakcji? Kurczę, ja wam dam. Ach. Lost M C, Lost M C. Strać, kurczę, na Lost M C. Dobra, dobra, jadą. Są tutaj. A, oni na motorze jadą. No strzelaj, buraku, kurde. O. Jeden spadł, a ten nawet nie strzela. Co? No, już, koniec. Teraz jeszcze gonimy tego drugiego typa. Wsiadaj. Dobra. I gdzie on teraz ucieka? Jezu, ci tutaj na piechotę go gonią. Idioci. Dobra, tutaj jest. Takie, wiecie, zaskoczenie. Chyba spadł. No, spadł. Bardzo dobrze. A teraz tak powiem ci jedno. Nie ruszę się. Nie ruszę się. Powiedziałem? Lol. Czy mi się wydawało, czy ta broń sama strzeliła? A tamci co? Tamten co? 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 Co to ma znaczyć? Aha. Zabi- jeden typ z naszych zginął. Dobra. Terry, Horse, Glenn i jakiś tam jeszcze zyskali u nas szacunek, albo my tam u nich, nie wiem, niech minie tego. Ale nie, dobrze. Dobrze, dobrze jest. Jest bardzo dobrze. Więc tak, w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. I tak oto kończymy naszą serię. Mam nadzieję, że wam się podobały te cztery odcinki. No, cztery, tak, cztery, no. Zgadza się. Jeszcze go tutaj wysadzimy za karę. Żeby tutaj, wiecie, żeby było przypałowo. Mam nadzieję, że wam się podobało. Szczerze mówiąc, ta seria mi przypadła do gustu. W ogóle jeszcze fajne jest G T A samo podstawowe cztery z modami. Podobno gra się bardzo fajnie, bardzo dobrze. Przyjemnie po prostu. Bo są na przykład takie mody jak bycie policjantem lub coś w tym stylu. Więc dobra, ja wam dziękuję za obejrzenie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Nie z G T A cztery, ale może z... Kurczę, z czego tutaj może być? No, z FIFA. Będziemy się widzieć w FIFA na sto procent. Może jeszcze zrobię zakończenie symulatora farmy, ale no nie wiem. Nie wiem, czy będę mieć na to ochotę, bo tak szczerze, ta gierka mnie już troszeczkę nudzi. I co? I to by było na tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!